To ja, as wywiadu, zabójczo przystojny, wysportowany. Kocham pieniądze, kobiety i konie.
Georges to moje koleżanki i sekretarki z ministerstwa.
Cześć, Żorż!
Nareszcie!
Jak masz te papiery?
Żorż, dowiesz się Walkowie.
Już ty mnie popamiętasz.
Jesteś aresztowany. Ty gnido! Ty szmato! Ty szczurze! Od kiedy im służysz?
Od początku, od pierwszego dnia. Jestem oficerem polskiego wywiadu.